What's up, people? <laughs> O, jest Ryu, nie Ken. Może mi się uda szybko podmienić tylko postać i zadziała? Ale no, ciekawy to będzie matchup. To są dwie postacie, które raczej nie chcesz być blisko nich. O, powiedzmy. Dobra. Production. Papalotl ma przewagę. Trzyma prowadzenie. Uuu, shield break tu mamy, ale to jeszcze nie powinno zabić. Voltix będzie musiał jakoś wrócić. Ale właśnie, tutaj w tym matchupie Hadokeny się bardzo przydają. Uuu, KO Punch, ale bardzo niskie procenty i nie zabiję jeszcze. Obydwaj już mocne ciosy wbijają. Walka. Miałem powiedzieć nie na rękawice, ale no. <laughs> Little Mac chyba nie może bez rękawic. Voltix się wbija, robiąc trochę damage'a. I tutaj mamy fajny przykład, jak Side B Little Maca przebija się przez projectile. Nie jest to super zdesignowany cios, więc nie zdarza się tak często. I tutaj down throw to up B. Jeden z nielicznych, może nie do końca kill confirm, ale bo nie jest do końca true, można to zDI-ować. Ale jak ktoś nie wie, to można stracić stocka właśnie w ten sposób. Niby się ciągle blokuje Little Maca, a on ma coś takiego. Ale może blokować i... O, i tutaj już nie wróci. Gdzieś zgubił se skok. Smutny żywot Little Maca offstage. Smutny i bardzo krótki. Dash attack na whiff punish. Ale stracił bardzo dużo czasu, wylatując na offstage, i Papalotl go zaczął ledge trapować. A ledge trap Ryu jest bardzo groźny. I wracamy do zonowania fireballami. To jest bardzo ciężki. To jest bardzo ciężka sytuacja ten Little Maca teraz, bo Papalotl wystarczy, że będzie go zonować. A procenty się w końcu same nabiją. Ale KO Punch! Papalotl nie zdążył zareagować. Utknął w shieldzie i ciężko cokolwiek zrobić tam. Trzeba się od razu rolnąć po down tilcie, ale jeśli Lil Mac to readnie, to może punishnąć. Więc to jest bardzo taki rock, paper, scissors.
O, down tilt to prawie była już śmierć dla Voltixa, ale nie skonfirmował. Papalotl. Odpuszcza ledge trapping. Boi się trochę armora Little Maca i słusznie. Bo już robi się groźnie. A KO Punch! Overshootnął pół mapy i trafia go z tak daleka. Zychu mi napisał God Hero. A! Zychu poszedł, że 0-2! <laughs> To wbijaj na stream.
Well, raz się przegrywa, raz się przegrywa, tak?
O Boże. No, my tutaj mamy bardzo bliską grę. A, nie macie na arenie chyba.
Nie ma, ale mogę zaraz być.
To bądź, zanim się set skończy. Bo tutaj Voltix ma jedną grę. Papalotl trzyma przewagę przez 66 chyba?
Jakie było hasło na arenę?
Tam w pinach jest, tak, 66. Papalotl trzymał przewagę przez dłuższy czas i zonował tego Little Maca.
O kurde, jaki to jest 2D, jaki to jest płaski matchup.
<laughs> Jeszcze na tym stage'u. Wcześniej jeszcze platformy przynajmniej były. No ale jest hype.
Nie, nie, nie jestem na spec, więc muszę się zadowolić streamem.
To jest Fair enough.
Kurde,
Focus attack.
jakbym oglądał 2D Fightera, nie?
<laughs>
Taka Makoto versus Street Fighter 4 Ryu.
No. I widzisz, ja bardzo chciałem grać Little Maciem, ale wiem, do czego się sprowadza gra Little Maca. Albo raczej gra na niego. Więc, no niestety. Ja szanuję Voltixa bardzo i podoba mi się, jak on dashuje tam i z powrotem i KO punch. I overshootuje, żeby trafić kogoś, kto ucieka, ale no niestety Little Mac.
Voltix pokazuje co chwilę, że można grać Little Maciem i tak naprawdę nim grać, a nie for mem.
<laughs>
Ja się śmiałem z Little Maca, ale potem zagrałem Voltixem i już się nie śmieję z Little Maca.
No to jest smutne, bo jego optymalny playstyle na niego jest kampienie, ale tak do bólu.
To żeby tylko
O, down tilt, down tilt, down tilt, side B.
odrobinkę jakiś aeriali i byłby tak wspaniałą postacią.
Tak, zgadzam się. Nawet nie musi mieć frame one armora na smashach. Jesus Christ. No, no. Grałbym nim.
No cóż. <laughs> No i Papalotl też jest czarodziejem. <laughs>
O, whiffuje focus attack w powietrzu. Ginie za to. Dostaje bułę świeżą, dużą, soczystą.
I Voltix już odrobił straty, ale focus atak na maksa. Uwaga, Papalotl! Dobra, uniknął KO Puncha. Przeżył. Było niesamowicie blisko i klasyczny down tilt, down tilt, down tilt, down tilt. Shoryuken. Mamy 1-1.
<laughs> 1-1, nice.
Na szczęście nie zmieniają pozycji player 1, player 2. No teraz zmienili.
Na szczęście technologia jest już tutaj, tak? O kurczę, co za stage? To mi się podoba.
What? Czy ja dobrze widzę?
Mhm. Możesz kliknąć magiczny guzik do zmieniania sceny. No, technologia jest tutaj, nice.
Musiałem poprawić portrety, bo nie są tych samych rozmiarów. O Boże.
Production.
O! Na następny raz przygotuję portrety wszystkich postaci. Nie wiem, czy wezmę na przykład z character screena, czy samemu wytnę, ale będzie lepiej to wyglądać. O, już KO Punch! Wybił Papalotra. No w sumie już są poza atmosferą, więc nie wiem w co.
W sumie ciekawi mnie, jak wpływa Lylat na ten matchup. Nie tak, że którakolwiek z tych postaci jakoś specjalnie korzysta z platform.
Na początku grali na Battlefieldzie i Voltix wygrał. Więc no. Niby Little Mac platformy, znaczy Little Mac nie bierze FD na Little Maca, ale Papalotl go dobrze zonuje fireballami, a jak nie ma platform, to ciężej te fireballe omijać Voltixowi chyba. Chociaż też, Little Mac to jak omija projectile, to też nie jest jakimś fanem skakania nad nimi. Optymalnie to Little Mac by chciał, nie wiem, uderzyć ten <laughs> fireball, I guess. Dasha z pięści. Dash atakiem, czy smashem, czy tiltem. Albo zablokować.
A random trivia. Słyszałem ostatnio od Voltixa, że jak Zero grał na online eventach Little Maciem gdzie niegdzie.
Wow!
O, nice.
Wszedł KO Punch, ale nie zdążył wyjść.
Pojedynczego. Mhm. Słyszałem od Voltixa, że jak Zero grał na tych online eventach ostatnio Little Maciem, to Little Mac Court się strasznie zasolił i strasznie płakał o to, że jak to Zero śmie grać ich uwielbioną postacią dla memu.
<laughs>
<laughs> Teraz jest tam wrogiem publicznym numer jeden.
No cóż. Voltix się chyba nie przejmuje. O, i dużo damage'a. Od Papalotla.
No ale wiesz, jak wygrywasz i wygrywasz memem, to jest double win. O, respektuj armor! On też ma focus attack! On jest ze Street Fightera!
No mówię, że to jest 2D matchup, tylko że nie widać.
Ale bardzo, bardzo mi się podoba side B Little Maca, jest bardzo fajnie zrobione.
<laughs> Ten matchup, uwielbiam to patrzeć.
O, przebija się.
No, szuka. A, nie, niestety nie dostał tego.
Go even further beyond. What? Yo!
Papalot.
To było blisko. Już widzieliśmy focus attack od Voltixa. Ale no. 2-1 dla naszego Street Fighter maina.
What a game it was.
Papalot.